Zagrajnik TV.
Attention all citizens. You are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
Wydany rok temu remake Resident Evil 2 to, nie bójmy się użyć tego słowa, arcydzieło. I to nie tylko pod względem samej jakości wykonania remake'u, choć w tym wypadku należałoby chyba mówić o napisaniu definicji słowa remake na nowo. Capcom bowiem faktycznie stworzył całe Resident Evil 2 od zera, nie tyle nawet odtwarzając pieczołowitością każdy element oryginału, co tworząc niesamowicie wierną wariację na jego temat. Wariację, bo oczywiście nie było mowy o przeniesieniu wszystkiego 1 do 1 z 2D do pełnego 3D. No właśnie, sama decyzja o osadzeniu klasycznego Residenta w środowisku trójwymiarowym z kamerą podążającą za bohaterem, a nie, jak zawsze, zawieszoną gdzieś w kącie pokoju, była aktem wielkiej odwagi. To ona wymusiła na twórcach tak tytaniczny wysiłek, ale też właśnie dzięki niej remake Resident Evil 2 na zawsze będzie zapamiętany jako dzieło wybitne. Jednak geniusz wydanego rok temu Resident Evil 2 to tylko w połowie zasługa tego, jak odważnym i doskonale wykonanym jest remake'iem. W drugiej połowie odpowiada za to otóż fakt, jak fenomenalną grą jest oryginalny Resident Evil 2. Ci, którzy w niego nie grali, nie mogli tego wiedzieć, a ci, którzy grali, mogli zapomnieć. Jednak wszyscy przekonali się w zeszłym roku, że ta rozpikselowana gra na pierwsze PlayStation to bezbłędne doświadczenie grozy z pętlą gameplayową tak dobrą, że dziś bawi dokładnie tak samo jak 20 lat temu. Na potrzeby remake'u Capcom nie musiał więc wprowadzać znaczących zmian w formule, by dostosować grę do dzisiejszych standardów. Żadne zmiany nie były potrzebne, bo niezależnie od nowej, oszałamiającej oprawy, Resident Evil 2 okazało się być w swej istocie ponadczasowe. Ale co ja wam będę gadał o remake'u Resident Evil 2, skoro możecie sobie zobaczyć mój zeszłoroczny film na ten temat, gdzie jest więcej, lepiej i składniej. Do rzeczy, czas na Resident Evil 3. Ale spokojnie, bez szaleństw. Najpierw pogadajmy sobie jeszcze o tym oryginalnym Resident Evil 3 na PlayStation z 1999 roku. Otóż już w 1999 roku, od razu po premierze gry, jasne było, że nie będzie ona w stanie powtórzyć sukcesu genialnej poprzedniczki. Graczom tak ogólnie przypadły do gustu zmiany w formule, jak szybsze tempo i większy nacisk na walkę, ale narzekali na niezbyt imponującą długość gry. Prawdopodobnie jednak tym, co wywołało wśród nich największe emocje, był tytułowy Nemesis. Praktycznie niezniszczalny potwór depczący bohaterce po piętach przez całą grę, z którym każde spotkanie oznaczało rozpaczliwą walkę o życie. Jego obecność narzucała grze wyjątkowy ton, dzięki któremu Resident Evil 3 na zawsze miał wyróżniać się nie tylko na tle innych rezydentów, ale interaktywnych horrorów w ogóle. A choć nie każdemu zabawa w kotka i myszkę z Nemesis musiała przypaść do gustu, wszyscy byli zgodni co do tego, że oto był jeden z najbardziej przerażających przeciwników w historii gier.
Nic więc dziwnego, że Nemesis błyskawicznie stał się ikoną serii, a nawet przebił się do świadomości nie graczy dzięki występom w filmach kinowych z Milą Jovovich. Wszystko to jednak nie zmieniało faktu, że Resident Evil 3 zebrało odczuwalnie niższe oceny od drugiej części i to średnio aż o 10%, że słabiej się sprzedało, bo gra znalazła 3 miliony nabywców, podczas gdy dwójka aż 5, co nawiasem mówiąc na wiele lat zapewniło jej tytuł najlepiej sprzedającej się gry Capcomu, i że Resident Evil 3 na zawsze zapamiętany został jako gra świetna, ale już niewybitna. Choć to i tak olbrzymi sukces, zważywszy na to, w jak ciężkich bólach powstawała oryginalna trójka. Ba, pierwotnie nie miała być nawet pełnoprawną kontynuacją, a niskobudżetowym spin-offem nazwanym po prostu Nemesis, zaś trójkę do tytułu dodano oficjalnie dopiero na 3 miesiące przed premierą. W związku z mniejszym budżetem znacznie okrojony był zespół pracujący nad grą, a jej formuła w wyniku nacisków z góry ulegała wielokrotnym zmianom, co zresztą w pewnym momencie rozsierdziło głównego projektanta gry Shinjiego Mikami na tyle, że groził nawet porzuceniem projektu. I choć myślę, że w związku z tym wszystkim część z was domyśla się już znaczenia tytułu tego materiału o remake'u zbyt dobrym, to jednak jego wyjaśnienie pozostawię sobie na koniec. Tymczasem przyjrzyjmy się w końcu bliżej odnowionemu Resident Evil 3.
Oh, give it up!
I'm trapped in a goddamn hospital surrounded by every kind of abomination.
No, no, no! They're gonna get through!
I'm not gonna die on you and leave you in a cold, cruel, Carlos-less world.
Okay.
Nieco niestandardowo zacznę od kwestii technicznych, bo raz, że to w końcu remake i dwa, na tym polu Resident Evil 3 błyszczy i zachwyca.
Carlos, I know we didn't get off to a great start.
Czyli właściwie dokładnie tak samo jak dwójka rok temu. Stworzony na potrzeby Resident Evil 7 silnik graficzny RE-Engine po raz kolejny udowadnia, jak potężną jest technologią. Lokacje zachwycają mnogością detali, świetne oświetlenie doskonale buduje klimat, niezależnie czy chodzi o rozświetloną neonami ulicę, czy mroczny korytarz, a wszelkie obiekty są aż nieprawdopodobnie plastyczne. Jednak tym, co robi największe wrażenie, są modele i animacje postaci. To się po prostu w głowie nie mieści, jak dobrze wygląda każda z nich. Tylko spójrzcie na pokrytą zmarszczkami twarz tego dziadka. Albo przenikliwe spojrzenie Tony'ego Hawka. Albo zalotne loczki Carlosa. Jednak największą gwiazdą jest rzecz jasna Jill Valentine. Śmiało można powiedzieć, że to jedna z najładniejszych wirtualnych dziewczyn w historii gier. Głównie dlatego, że choć urodę ma nietypową, to jednak wygląda dość zwyczajnie, a już na pewno nie jest przeseksualizowana, co nadal jest plagą gier tak w ogóle. Nowe podejście do projektowania postaci wyraża się też w rezygnacji z klasycznego stroju z oryginalnej gry, ten dostępny jest jako bonus do zamówień przedpremierowych, na rzecz nowego, wiarygodnego, wygodnego i niekrępującego ruchów zestawu, który faktycznie nosić by mogła dziewczyna o temperamencie Jill.
Gdyby ktoś był ciekaw, tworząc odnowioną Jill, japońscy graficy mieli za wzór rosyjską modelkę Saszę Zotową. Ale przejdźmy do fabuły i do tego, że Resident Evil 3 to wcale nie jest sequel Resident Evil 2.
このパンデミックはかつてないほど急速に広がっています。
Nie jest to też do końca prequel, choć istotnie momentami można by go tak nazwać. Wydarzenia w trójce toczą się bowiem równolegle do tych z dwójki, co oznacza przeplatanie się niektórych wątków, masę drobnych smaczków, ale też co najważniejsze, że ten, kto dotąd nie zagrał jeszcze w remake dwójki, spokojnie może najpierw ograć trójkę. Albo najpierw ograć dwójkę, a potem trójkę. Tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Oznacza to też, że podobnie jak w przypadku dwójki, trójka także doskonale nadaje się jako wstęp do całej serii Resident Evil dla tych, którzy nigdy wcześniej nie mieli z nią do czynienia. I to nawet zważywszy na fakt, że główna bohaterka Resident Evil 3 to także główna bohaterka pierwszej części, a akcja gry toczy się zaledwie kilka tygodni po jej finale. Wszystkie niezbędne informacje dotyczące incydentów posiadłości zostają nam włożone w skondensowanej pigułce informacji, dzięki której nie tylko nie będziemy się czuć zagubieni, ale też nie odbierze nam ona radości z późniejszego poznawania pierwszej części, której odnowiony remake znajduje się choćby na Steamie. Więc właśnie, Jill Valentine jest jednym z nielicznych członków oddziału STARS, której udało się wrócić do Raccoon City z opanowanej przez zombie posiadłości w górach Arklay. Sęk w tym, że niedługo po jej powrocie w mieście zaczęła się szerzyć tajemnicza choroba powodująca u ludzi niekontrolowane napady agresji. Jill, wiedząc co to oznacza, zamierza jak najszybciej opuścić miasto, ale niestety uniemożliwia jej to niespodziewana wizyta Nemesis. Potężnego stwora, który, sądząc po uporze, z jakim depcze dziewczynie po piętach, został wysłany po to, by ją zabić. Gra zaczyna się więc prawdziwym trzęsieniem ziemi. Ale już po kilku minutach akcja zwalnia i z grubsza zaczyna przypominać to, co znamy z poprzedniej części. Po uratowaniu przez Carlosa, najemnika na usługach korporacji Umbrella, Jill wyrusza w miasto, by uruchomić ponownie kolejkę, która pozwoli uciec jej i ocalałym cywilom z miasta.
まずは安全な場所へ。
W tym miejscu warto zaznaczyć, że Capcom nie zdecydował się w przypadku remake'u na odtworzenie alternatywnych zakończeń, zamiast tego oferując graczom tylko jedną spójną historię. Ale choć brzmi to jak duży krok wstecz, w rzeczywistości trzy obecne w oryginale zakończenia różniły się od siebie zaledwie nieznacznie. Tak więc dziewczyna przemierza wypełnione zombiakami lokacje, tym razem są to apokaliptyczne ulice Raccoon City, poszukując potrzebnych jej przedmiotów, rozwiązując nieliczne proste łamigłówki i oczywiście walcząc. Ale choć początkowo można ulec złudzeniu, że oto dostaliśmy powtórkę z rozgrywki, już po kilkunastu minutach we znaki dają się istotne różnice w formule.
Przede wszystkim, jako się rzekło, gra jest znacznie szybsza. Zombiaków jest więcej i jakby żywiej suną w naszym kierunku, ale też my otrzymaliśmy możliwość unikania ich ataków, a jeżeli idealnie wstrzelimy się z tym w moment, czas na chwilę zwolni i otrzymamy nawet na krótko premię do obrażeń. A skoro jesteśmy przy zadawaniu obrażeń, to znacznie łatwiej teraz o amunicję i to nie tylko do pistoletu, ale też potężniejszych giwer. A nawet jeżeli całkiem by nam jej zabrakło, to możemy też walczyć nożem, choć prawdę mówiąc z tej ostatniej opcji praktycznie nie korzystałem, bo ilość zadawanych w ten sposób obrażeń okazała się być mizerna. Z lubością natomiast korzystałem z porozstawianych po lokacjach beczek z benzyną i akumulatorów, pozwalających szybko pozbyć się dużych grup przeciwników. To wszystko nie oznacza, że Resident Evil Survival Horroru stał się grą akcji. Bynajmniej. Nadal są tu momenty, w których trzeba liczyć każdy pocisk, a groza cały czas wylewa się z ekranu. Jednocześnie jednak pojawiło się sporo okazji, żeby sobie postrzelać i to jest miła odmiana. Jednak podkręcenie tempa to nie wszystkie zmiany. Nieco inna jest na przykład eksploracja. W dwójce przez większość czasu krążyliśmy po tych samych lokacjach, odblokowując ciągle to nowe przejścia i sukcesywnie poznając rozkład korytarzy na pamięć. I choć dla kogoś, kto w Resident Evil 2 nie grał, może to brzmieć tak sobie, w rzeczywistości było to integralnym elementem doskonałej gameplayowej pętli. W trójce też czasem musimy gdzieś wrócić, ale tak ogólnie jest tego znacznie mniej. Postęp jest bardziej linearny, za to częściej zmienia się sceneria. Oznacza to choćby, że całkiem zniknęła zmuszająca do trudnych decyzji mechanika zabijania okien, przez które w dwójce do już oczyszczonych lokacji właziły cały czas nowe zombiaki. Tutaj raz oczyszczone pomieszczenia zazwyczaj pozostają bezpieczne, o ile oczywiście pamiętamy o tym, by wpakować leżącym zombiakom parę kontrolnych kulek w czachę. Tą największą zmianą w formule jest jednak oczywiście Nemesis. Ten po raz pierwszy wraca oczywiście w chwili, w której zaczyna nam się wydawać, że oto wiemy już co i jak i że całkiem udało nam się okiełznać strach.
まだくたばってなかったの？
I oczywiście wraca po to, by całkiem zdruzgotać tę naszą śmieszną pewność siebie. Bo gdy niedaleko nas jest Nemesis, jedyne co nam pozostaje, to uciekać. Bestia jest wielka, właściwie niezniszczalna, a do tego piekielnie szybka i skoczna. W przeciwieństwie do pana X z dwójki, Nemesis potrafi nam nagle zastąpić drogę, choć jeszcze przed chwilą był za nami, zmuszając nas do błyskawicznej zmiany kierunku, czy nawet ucieczki tam, skąd przybyliśmy. Do tego Nemesis ma do dyspozycji atak na odległość, a pokonany za każdym razem powraca. Silniejszy i mądrzejszy o nowe sztuczki.
早く上へ逃げないと。
Od pewnego momentu Resident Evil 3 staje się więc permanentną ucieczką, a w tych nielicznych chwilach, w których nie czujemy na karku oddechu Nemesis, na przykład gdy przejmujemy kontrolę nad Carlosem, i tak myślimy ciągle o tym, kiedy Nemesis znowu się pojawi. Tak, nieustająca pogoń Nemesis i postawienie gracza w roli ofiary to pod wieloma względami świetny pomysł, który już w 1999 roku nadawał grze jej własny, unikalny charakter i który także wtedy nie trafił do wszystkich. Bo widzicie, Resident Evil 3 to wzorem wydanej rok temu dwójki remake idealny. Remake stawiający oryginał na piedestale i traktujący go z najwyższym szacunkiem. Remake, owszem, wprowadzający pewne zmiany, ale tylko tam, gdzie nie zniekształci to zamysłu pierwotnych twórców sprzed dwóch dekad. Całą resztę natomiast pozostawiając tak, jak ją zapamiętali gracze wychowani na pierwszym PlayStation. Tyczy się to więc nie tylko jak najwierniejszego odwzorowania lokacji i klimatu oryginału, ale też mechanik z pozoru archaicznych, jak możliwości zapisywania gry wyłącznie przy maszynach do pisania, ograniczonym miejscu w ekwipunku, czy niemożności wyrzucania przedmiotów na ziemię, by później po nie wrócić. Jasne, być może powodem, dla którego część z tych pomysłów pojawiła się w oryginale, były ograniczenia sprzętowe, ale ostatecznie każdy z nich stał się elementem doskonale wyważonej całości. Zapisywanie gry przy maszynach pozwala zrzucić z siebie przytłaczający ciężar dokonanego postępu i choć na chwilę odetchnąć. I nawet ograniczenia związane z ekwipunkiem powodują, że każde wyjście z kryjówki trzeba dobrze przemyśleć, co wziąć ze sobą, co zostawić, jak zaplanować trasę, by nie musieć nic wyrzucać po drodze. Ale nie, twórcy remake'u znowu nie zdecydowali się usunąć lub drastycznie usprawnić żadnego ikonicznego elementu oryginału, mimo że tym razem akurat mogli. Troszkę. Bo widzicie, z tym Nemesis jest tak, że nie bez powodu ponad 20 lat temu podzielił graczy. Jasne, jego wygląd jest kultowy, historia intrygująca, a pogoń, jaką za nami uskutecznia, jest szalenie emocjonująca nawet dziś, ale jednocześnie im dalej w grę, tym jaśniejsze staje się, że ostatecznie Nemesis wcale nie jest dużo lepszy od pana X z Resident Evil 2. Bo o ile pan X także pojawiał się w momencie, gdy gracz nabierał złudnej pewności siebie, także nie dało się go na stałe wyeliminować i także niestrudzenie szedł śladem gracza, na stałe pozbawiając go poczucia bezpieczeństwa, o tyle dzięki temu, że jego pogoń nie była skryptowana, że faktycznie fizycznie przemierzał korytarze posterunku, a droga ucieczki, jaką obierał gracz, miała znaczenie, jego obecność nie powszedniała. Tymczasem jasne, Nemesis wygląda lepiej i zaskakuje ewolucjami, jakie przechodzi, ale jednak przez to, że pojawia się w z góry ustalonych miejscach, z czasem jego groza nieco słabnie. W końcu zaczynamy bowiem rozumieć, że wyniki kolejnych spotkań z Nemesis są z góry ustalone, a nasz na nie wpływ ogranicza się do znalezienia sposobu na pokonanie kolejnych prób. Oczywiście takie podejście i 20 lat temu i dziś miało swoje wady i zalety. A jedną z zalet były na przykład animowane cutscenki okraszające kolejne spotkania z Nemesis, które na PlayStation stanowiły nie lada gratkę.
Dziś gracze mogą się z kolei cieszyć półinteraktywnymi, spektakularnymi sekwencjami i znowu, z jednej strony wyglądają one jak żywcem wyciągnięte z dobrego filmu akcji, jak na przykład Terminatora, który był zresztą najważniejszą inspiracją dla oryginalnych twórców gry i do którego nawiązania widać także w remake'u. Z drugiej strony jednak, szczególnie pod koniec, trudno oprzeć się wrażeniu, że są nieco przesadzone, że dzieje się w nich za dużo i że jest ich za dużo, przez co zawieszenie niewiary jest poddawane coraz cięższym próbom. Ktoś mógłby powiedzieć, że przecież Capcom doskonale świadom, co w Resident Evil 3 było nie tak, mógłby poprawić to w remake'u. Cóż, może i mógł, ale wówczas nie byłby to już remake idealny. Grzebanie w mechanice związanej z kultowym Nemesis może i mogłoby być z pożytkiem dla gry ze współczesnego punktu widzenia, ale oznaczałoby też, że remake zacząłby się zbyt różnić od oryginału. A przecież celem Capcomu było właśnie to, by zapewnić graczom dokładnie to samo doświadczenie, tyle że w nowej oprawie. I Capcom gotów był ten cel osiągnąć, nawet jeżeli oznaczałoby to konieczność odtworzenia pewnych niedoskonałych rozwiązań. Taki właśnie był Resident Evil 3, taki stał się kultowy, taki jest jego remake. No i właśnie to oznacza remake zbyt dobry. To jeszcze na koniec parę słów o długości gry. Ukończenie kampanii na poziomie normalnym zajęło mi 7,5 godziny. Dopiero wtedy gra odblokowuje najwyższy poziom trudności, a także sklepik pozwalający przechodzić grę ponownie z pewnymi ulepszeniami, jak na przykład nieskończoną amunicją. W praktyce oznacza to, że choć w remake'u tak jak w oryginale jest zaledwie jedna kampania, to jednak ci, którzy będą chcieli ją sobie powtórzyć, znajdą ku temu nie jeden powód. Ale żywotność gry wydłuży też z pewnością uruchamiany osobno sieciowy moduł Resistance, przygotowany przez oddzielny zespół, w którym czterech graczy próbuje opuścić kompleks zarządzany przez piątego gracza, Masterminda, zastawiającego na pozostałych pułapki i nasyłającego na nich potwory. Ciekawa wariacja na temat Dead by Daylight, choć co wyraźnie zaznacza Capcom, moduł ten nie jest częścią fabularnego kanonu. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Resident Evil 3, a jeżeli chcecie spróbować swoich sił w walce z najbardziej kultowym złodupcem w historii gier, Nemesis we własnej osobie, w opisie znajduje się zagrajnikowy link, za pomocą którego możecie kupić grę. No i cóż, trzymajcie się i siedźcie w domu.